Podcast Ogrodu Pożegnań Ścieżki Żałoby, w którym rozmawiamy o sprawach ostatecznych w merytorycznej, wolnej od tabu atmosferze. Adwent to tradycyjnie czas oczekiwania, refleksji i nadziei. Jednak dla osób w żałobie może to być też czas szczególnie trudny, przypominający o zmianach, jakie zaszły w ich życiu. Wśród świątecznych dekoracji, kolęd i rodzinnych spotkań pamięć o tych, których już z nami nie ma, może być bardziej intensywna niż kiedykolwiek. Kiedy jesteś w żałobie, każde święta czy znacząca rocznica mogą być naprawdę trudne. Poczucie pustki i braku tej szczególnej osoby są w tym okresie wyjątkowo dotkliwe, ponieważ powtarzalność obchodów przywodzi na myśl minione chwile wspólnego szczęścia i radości, chwile, kiedy właśnie mogliśmy jeszcze być razem. Dodatkowo ta otaczająca nas zewsząd atmosfera rodzinnego świętowania Bożego Narodzenia, a nawet same życzenia świąteczne, rodzinnych, radosnych, w gronie najbliższych, mogą wydawać się zupełnie nieadekwatne do naszej sytuacji życiowej. Możesz nie mieć ochoty ani energii na cokolwiek. Tym bardziej na to, aby udawać, że nie możesz doczekać się świąt, podczas gdy tak naprawdę albo chciałbyś, żeby wcale nie nadeszły, albo żeby szybko minęły i już był nowy rok, a najlepiej, żeby w ogóle cofnąć się w czasie o rok, o dwa, o pięć, kiedy jeszcze wszyscy byliście razem i nikogo z najbliższych nie brakowało. Jak przetrwać ten trudny czas? Chciałabym zwrócić Twoją uwagę na kilka aspektów. Być może któreś z nich pomogą Ci w tym szczególnym czasie, który jest już tuż za rogiem. Pierwsza rzecz to jest taka pułapka, pułapka oczekiwań, wobec której naszą bronią może być łagodność. W żałobie łatwo wpaść w pułapkę oczekiwań, zarówno wobec siebie, wobec innych i samego przebiegu świąt, czyli że sobie zaplanujemy, że będzie tak czy inaczej. Mogą pojawić się też oczekiwania ze strony przyjaciół lub członków rodziny, że jakby nigdy nic, ubierzesz choinkę, pójdziesz na świąteczne zakupy, zasiądziesz ze wszystkimi do wigilijnej kolacji. Brzmi jak kompletna abstrakcja? Niby tak, a jednak w wielu domach tak właśnie się zdarza. Czasem inni członkowie rodziny, którzy też mogą przecież mierzyć się z żałobą, każdy na swój sposób, zgodnie ze swoim charakterem i z zasobami, jakie posiada, um, mogą chcieć wiedzieć, że ty mimo straty dobrze sobie radzisz i idziesz dalej, cokolwiek to <laughs> idziesz dalej i dobrze sobie radzisz według nich znaczy. Warto jednak przyjąć taką postawę łagodności, która sprowadza się do odpowiedzi na jedno proste pytanie.
Czy to mi służy? Czy ta tradycja, czy to spotkanie będzie dla mnie w tej chwili wspierające, czy obciążające? Gdy odpowiemy sobie na to pytanie, łatwiej będzie nam nawigować w tej świątecznej rzeczywistości po śmierci bliskiej osoby. Więc łagodność to, to nie tylko przebaczanie sobie niedoskonałości, ale też akceptacja faktu, że ten okres może być inny niż zwykle i że to jest okej. Jak można zastosować łagodność wobec siebie w praktyce, żeby to nie były tylko takie puste słowa? Pozwolić sobie właśnie na tą niedoskonałość. Nie wszystko musi być idealne. Choinka może być skromniejsza, a może to być po prostu gwiazda betlejemska z, kupiona na przecenie w Biedronce. Tradycje mogą być uproszczone, nie musimy zjadać dwunastu dań, może to mogą to być po prostu trzy dania albo barszcz Knorr zalany gorącą wodą. Musimy też zaakceptować, że nasze emocje będą zmienne. Ważne jest, by nie oceniać się za to, co czujemy. Doświadczenie straty osoby, z którą łączyła nas szczególnie bliska więź, sprawia, że wiele rzeczy przestaje być dla nas oczywiste, że ta rzeczywistość staje się jakaś taka rozmyta. Nieoczekiwanie mogą pojawić się emocje, które będą nas wybijać z poczucia równowagi. Takie jak smutek, że, że już cię nie ma. Żal, bo przecież było tak dobrze, kiedy byliśmy razem. Zazdrość, bo inni mają kompletne rodziny. Złość, że mnie zostawiłeś, że mnie zostawiłaś tutaj, samą. Zdezorientowanie, no bo to babcia zawsze lepiła pierogi na święta, więc kto teraz się tego podejmie i przecież na pewno nie zrobi tego tak dobrze jak ona. Przygnębienie, kto teraz ubierze choinkę? To tato, to brat zawsze rozplątywał te okropnie poplątane światełka. Kto ma teraz na to siłę? No i oczywiście po co, dla kogo i czy to jeszcze w ogóle ma jakiś sens. W czasie świąt warto też chronić samego siebie. Możemy pozwolić sobie na mówienie nie z miłości do samego siebie. Przez takie nie rozumiem na przykład rezygnację z uczestnictwa w wydarzeniach, o których wiemy, że mogą nas przerastać. Lub na przykład wychodzenie ze spotkań wcześniej. Z tego względu taki <laughs> protip, lepiej nie organizować ich u siebie, bo z tych spotkań nie możemy wyjść. Ważne jest w tym wszystkim, aby cały czas słuchać swoich potrzeb. Inną kwestią są straty wtórne. W ogóle straty wtórne są jednym z mniej oczywistych wymiarów żałoby. Utrata bliskiej osoby rzadko dotyczy tylko jej nieobecności fizycznej z nami, cielesnej. Pociąga też za sobą zmiany w codzienności, zmiany w tradycjach, czy nawet zmiany w relacjach naszych z innymi ludźmi. Okres świąteczny może szczególnie unaocznić te zmiany.
Do strat wtórnych mogą należeć na przykład zmiana tradycji, czy jakieś ukochane rytuały, wspólne ubieranie choinki czy pieczenie pierników mogą wydawać się nam puste lub niemożliwe do zrealizowania bez tej bliskiej osoby. Inną stratą wtórną będzie brak atmosfery. Wcześniej radosne przygotowania mogą teraz po prostu przypominać o tej pustce. Może to być poczucie izolacji. Podczas gdy inni świętują, możemy czuć się wyobcowani z powodu smutku, który nie pasuje do tej otaczającej nas świątecznej atmosfery. Może to być zmiana dynamiki rodziny, ponieważ utrata jednej osoby często wpływa na to, jak funkcjonuje cała rodzina, zmuszając nas do redefinicji tych ról i poszczególnych relacji. Warto zauważyć, że straty wtórne są naturalnym elementem żałoby i wymagają czasu, by się z nimi oswoić. Kluczem jest akceptacja tego, że święta po prostu nie będą takie jak kiedyś, a jednocześnie tworzenie nowych sposobów, by ten czas miał dla nas znaczenie. Jakie są więc strategie radzenia sobie i znajdowania radości, przynajmniej albo spokoju, w świątecznej atmosferze? Przede wszystkim daj sobie pozwolenie na to, aby nie robić rzeczy, które są dla ciebie trudne. Może to być wysyłanie kartek świątecznych, ubieranie choinki czy dzielenie się opłatkiem. Taki symboliczny gest, który bardzo pokazuje, że danej osoby już tu nie ma. Możesz spokojnie ominąć tę tradycję w tym roku i w następnym roku i w kolejnym, dopóki nie poczujesz, że znów chcesz do nich wrócić. Spróbuj znaleźć też jakiś sposób, aby upamiętnić bliską ci osobę w tym szczególnym czasie. Na przykład zapal dla niej świeczkę w pierwszy dzień świąt. Umieść ozdobę na choince, która będzie ci ją przypominać. Wesprzyj sąsiadów lub rodzinę w potrzebie, którą wsparłaby twoja ukochana osoba. No i pozwól sobie na żałobę. Dni poprzedzające Boże Narodzenie, tak jak inne dni w kalendarzu, święta, urodziny, rocznice, będą potęgować twój smutek. Widok rodzin świętujących razem po prostu boli. Widok pustego krzesła przy świątecznym stole może być trudny. To normalne. Ciężko jest żyć bez kogoś wyjątkowego. Staraj się nie dusić w sobie uczuć. Jeśli potrzebujesz, płacz. Daj znać innym, jak się czujesz. Czy potrzebujesz chwili ciszy? Czy może chciałbyś, chciałabyś porozmawiać? A może po prostu pobyć ze sobą w milczeniu, patrząc razem na błyszczącą choinkę. Warto pamiętać, że choć żałoba jest osobistym doświadczeniem, nie jesteśmy w niej osamotnieni.
Ból jest uniwersalnym elementem ludzkiego doświadczenia. Każdego roku wiele osób zmaga się z pustką przy wigilijnym stole czy trudnymi emocjami podczas świątecznych przygotowań. Świadomość, że łączy nas nie tylko radość, ale i cierpienie, może nam przynieść może nie poczucie otuchy, ale poczucie wspólnoty. To przypomnienie, że jesteśmy częścią czegoś większego i ten wspólny los nas wszystkich w obliczu śmierci, w obliczu straty jest takim uniwersalnym doświadczeniem. Co jednak, jeśli obchody Bożego Narodzenia były dla nas wyjątkowym czasem? Jeśli Boże Narodzenie było dla nas ważnym świętem, warto znaleźć sposób, aby znów włączyć się do grona obchodzących je osób. Prawdopodobnie nie będzie już tak samo, jak było, ale to nie znaczy, że nie można spróbować inaczej spędzić ten czas. Z jednej strony kultywowanie tego, co znane, dawało nam poczucie komfortu, więc w przypadku, kiedy nasza ukochana osoba szczególnie lubiła to święto, powrót do jego obchodzenia może stanowić formę kontynuacji naszej więzi z tą osobą. Adwent też może stać się takim czasem na tworzenie nowych tradycji, które łączą przeszłość z teraźniejszością. No i nie chodzi tutaj o zastąpienie tego, co było, lecz o znalezienie przestrzeni na symboliczne upamiętnienie bliskich. Nie ma na to złotej recepty ani, ani żadnego jednego uniwersalnego rozwiązania. Jednak czasem można podpatrzeć, co pomaga innym w żałobie w święta. Dlatego przeczytam Ci teraz kilka przykładów od prawdziwych osób, ich sposoby na radzenie sobie ze stratą w okresie świąt. Może znajdziesz tu coś, co Cię zainspiruje. Co pomaga mi w żałobie w czasie świąt? Trzymam się z daleka od sklepów, bo nie mogę znieść świątecznej atmosfery. Wyznaczam granice. Mówię nie rzeczom, które nie pasują mojemu sercu. Mam swoje rytuały, które pomagają mi włączyć się w tę porę roku. Daję sobie przestrzeń na wylanie łez. Myślę o wszystkich chwilach, w których mogłam powiedzieć mojej bliskiej osobie wesołych świąt, o latach spędzonych razem. Kupuję jej mały prezent do zapakowania, a następnie otwieram go w ciągu roku, w moje urodziny, aby stał się prezentem dla mnie od niej. Rozmawiam z nią. Dla niektórych to może być frustrujące, gdy nie słyszą odpowiedzi, ale mi to pomaga. Kontynuuję też nasze wspólne tradycje, gdy czuję się na siłach. Jeśli nie uda mi się w danym roku, to próbuję w następnym. Myślę też, żeby rozpocząć jakąś nową tradycję, która ją uhonoruje.
To, co naprawdę mi pomaga, to powiedzenie na głos wesołych świąt i wyobrażenie sobie, że ona się uśmiecha i mi odpowiada. Wyobrażam sobie, jak mówi to swoim głosem. W okolicach świąt i każdego dnia staram się celebrować życie. Moje życie, życie z rodziną i przyjaciółmi, którzy wciąż tu są, oraz życie, które miałam szczęście wieść z moimi bliskimi, którzy odeszli. Tworzę nowe wspomnienia, ale zawsze wspominam też te stare. Trzymam je przy sobie, często o nich myśląc i mówiąc. Co roku ustawiam małą choinkę na grobie mojej mamy i dekoruję ją. To sprawia, że czuję się lepiej. Wyszukuję nowe miejsce, do którego mogę pojechać w czasie świąt. W tej chwili najbardziej pomaga mi odwrócenie uwagi. Wiem, że nie jest to opcja dla każdego, ale to jest w porządku, jeśli nie obchodzi się świąt w typowy sposób. Ja tak dbam o siebie. Nie zmuszam się do bycia towarzyską, jeśli nie czuję się na siłach. Ludzie chcą dobrze i myślą, że przebywanie w towarzystwie innych sprawi, że poczuję się lepiej, ale nie zawsze tak jest. Czasem chcę posiedzieć ze wspomnieniami tych, których trzymam w sercu. Kiedy za nimi tęsknię i zaczyna przytłaczać mnie smutek, przypominam sobie coś, co te osoby kochały i cieszę się tym na ich cześć. Moja mama sprawiała, że święta Bożego Narodzenia w naszej rodzinie były magiczne. Przez większość mojego dorosłego życia zawsze bałam się, że stracę ją w okresie świąt Bożego Narodzenia, naszego ulubionego okresu w roku. Po jej śmierci zdecydowałam, że mama będzie moim świątecznym aniołem i to najwyraźniej mi pomogło. Wznoszę za nią toast. Płaczę za nią. A kiedy nie jestem w stanie wytrzymać tego wszystkiego, oglądam seriale kryminalne. W czasie świąt otaczam się ludźmi, którzy mnie rozumieją. Mam to szczęście, że mam nagranie, w którym moja bliska osoba czyta bożonarodzeniową historię. Zrobiła to przed powrotem do szpitala na dalsze leczenie i ostatecznie zmarła kilka miesięcy później. Prawdopodobnie włączę to w tym roku po raz pierwszy od kilku lat. Nie forsuję się. Mojej ukochanej osoby nie ma już od dwóch lat, a ja często źle się czuję, nawet choruję w okolicach świąt i rocznic. Wypisuję ręcznie i przynoszę na jej grób kartkę świąteczną. Czasem ją laminuję, żeby się nie zniszczyła. Nadal kupuję każdemu na Boże Narodzenie prezent. Na początku myślałam, że prezent z imieniem mamy zostawię pusty, ale mój brat powiedział: nie, włożymy do niego cukierki i w ciągu roku będziemy się nimi dzielić i myśleć o niej.
Wiem, że moja bliska osoba jest w niebie. Dla mnie nigdy nie przestała istnieć. Obchodzę Boże Narodzenie każdego roku i jest to dla mnie święto radosne, bo wiem, że kiedyś znów się spotkamy. Zrobiłam specjalną ozdobę na choinkę z jej zdjęciem, którą wieszam co roku. Życzę jej wesołych świąt za każdym razem, gdy na nią spojrzę. Nie zawsze możemy liczyć na święta pełne radości. Czasem jedynym celem jest przetrwanie tego okresu. To w pełni zrozumiałe i naturalne. Warto jednak pamiętać, że czasem możemy odbudować poczucie sensu i bliskości w nowej formie. Adwent w żałobie to czas na łagodność wobec siebie, bo tylko tak możemy dać sobie szansę na znalezienie światełka w mroku, który zapadł w naszym życiu wraz ze stratą ukochanej osoby. Nie wiem, czy wiesz, ale polska tradycja pozostawiania pustego talerza przy stole wigilijnym kiedyś nie służyła ugoszczeniu zbłąkanego wędrowca. Pierwotnie puste nakrycie stołu było zostawiane dla zmarłych członków rodziny, dla naszych przodków. Przy moim stole już po raz trzeci to szczególne miejsce zajmie mój brat Tomek. A kto zasiądzie przy twoim stole? Na koniec e, chciałam ci życzyć spokojnych świąt Bożego Narodzenia, właśnie takich, jakich w tej chwili potrzebujesz najbardziej. I jeśli miałabyś, miałbyś z tego odcinka wynieść jakąś lekcję dla siebie, to proszę pamiętaj to jedno szczególne zdanie. Decydując się, czy coś robić, czy odpuścić, czy gdzieś pójść, czy się spotkać, czy zostać w domu, zawsze postaraj się odpowiedzieć na to pytanie, czy to jest dla mnie wspierające, czy to będzie mi służyć. Myślę, że dzięki temu te święta mogą przynieść choć odrobinę wytchnienia. Słuchaliście podcastu Ogrodu Pożegnań – Ścieżki Żałoby, w którym rozmawiamy o sprawach ostatecznych w merytorycznej, wolnej od tabu atmosferze. Chętnie usłyszę od Was, co o tym sądzicie. Kontakt do mnie oraz informacje o moich działaniach znajdziecie na stronie izabela jachnicka kropka p l. Możecie też szukać Ogrodu Pożegnań na Instagramie.